Siema, witajcie w kolejnym odcinku. Oczywiście ukochana Skodzinka. E, dawno nie nagrywałem nic, jakoś nie było czasu, zawsze roboty idę na szybko. Ale mówię, wezmę kamerkę, coś wam nagram. Tak na szybkości, żebyście mieli. E, najwyżej poprzerywamy trochę. Od razu tutaj pokazuję, ktoś się pytał kiedyś w filmiku, jak to jest zrobione. Zwyczajna deseczka przykręcona od spodu, przewiercane i miejsce na śrubokręty. Dobry, dobry patencik. Pozdrawiam. Dobra, ale co dzisiaj będziemy robili? Już tutaj wstępnie popsikałem sobie. Tak jak widać, yy, wymieniamy przewód hamulcowy przedni. Jest to Skoda Octavia dwa, dwa tysiące czwarty rok, jeden dziewięć T D I, sto pięć koni, oznaczenie silnika B J B. No, jak widać, przewód już jest. Może tak sobie poświecę, no bo nie ma, ciężko z tym światem zawsze. Przewód już jest o, tu pęknięty, tu jest tak samo pęknięty. Trzeba go wymienić. Popsikane mam wstępnie. Tutaj odpowietrznik już, od, o, znaczy odpowietrznik puścił jako pierwszy. Tam puścił przy zacisku. Tutaj pamiętajcie, bo już miałem taką sytuację, yy, bo wymieniałem zacisk z tyłu, też tutaj nagrywałem, też była szybka akcja. Yy, tu się odkręca i pamiętajcie, żeby to się wam odkrę-, śrubka wam się odkręcała, żeby się tutaj często się, jak że tak powiem, rdzewieje, chociaż to jest taki kabel trochę w otulinie, yy, i odkręca się z całym przewodem. Ale tak jak widać, poluzowałem i, i teraz dokręciłem, przysunęło się razem z przewodem, nie? Żeby tak to rozruszać, żeby ta śrubka się odkręcała, a nie żeby wyginał się przewód. Nie żeby wkręcać ten prze-, yy, później elastyczny przewód. Można i tak zrobić, wkręcając go wpierw tutaj, potem blokując i tam dokręcając. A najlepiej było, żeby ta śrubka się przesuwała do góry, okręcała się. I, bo tu często w środku rdzewieje i to później się kręci razem z przewodem. Dobra, pokażę wam, jakie kupiłem przewody hamulcowe. Przewody hamulcowe T R W. Takie oznaczenie. E, oba mają takie samo oznaczenie, czyli nie ma e, zależności między stronami. No chyba wydaje mi się, że T R W to jest, jeżeli chodzi o hamulce, to jest dobra firma. Więc padło na taki wybór. Kupiony już dawno, dawno, nie powiem wam jak, ile kosztowały, bo naprawdę e, te przewody czekały na swoją wymianę już bardzo długo. E, ndarzyła się taka okazja, jesteśmy oczywiście na urlopie, to coś tam działamy, nie?
Coś tam działamy. O, jeszcze te tarcze pokażę, co wymieniałem kiedyś. Kotwiczny. Nie rdzewieją jak na razie. Wszystko jest ok. Dobra. Działamy dalej. Włączę się zaraz, jak odkręcę, odkręcę przewód i będziemy działać następnie. Oczywiście odkręcimy go. Tutaj trzeba standardowo w, w, w grupie W A G wyciągamy te blaszki. Jedna, druga i on tam wychodzi tu na tak, takich zabezpieczeń. Oczywiście tam jest śrubeczka, tak jak widać. Tu jest śrubeczka, tu jest odpowietrznik. Oczywiście wpierw odpowietrznik, potem reszta. No i odpowietrzanie. Myślę, że to będzie szybka, szybka robota. Dlatego nagram wam tak, e, takie ten. No już przewód domaga, wiadomo, on tu jest, to jest gumowy, on jeszcze jest w oplocie stalowym, no ale już domaga się wymiany, to jest oryginalny przewód, także trzeba go wymienić dla bezpieczeństwa. Szkoda, że już też nie jest nowa, ale, ale coś tam zawsze trzeba zrobić, żeby jeździła, chociaż tu już ruda tańczy jak szalona. Dobra. Dobra, kolejna aktualizacja. Tak. Przewód odkręcony. Tu oczywiście możemy sobie zabezpieczyć koreczkiem tym plastikowym od, od powietrznika. Ja tak zawsze robię. Czy zawsze, no. <laughs> Robię to drugi raz, dobra. Tu mamy stary przewód, zobaczcie jak on wygląda. Po pierwsze, o, tu już jest masakrycznie pęknięty, obrdzewiały. Może sprawdzimy też, no ten jest elastyczny bardziej, wiadomo, nie? Ta guma jest inna. O. Ten się wygina i ten się układa. To jest nówka, więc tak, to był pęknięty. Tutaj. Oczywiście kontrolujemy też poziom płynu hamulcowego w zbiorniczku. Trochę się rozlatywało i oczywiście ucieknie wam tu, jeżeli chodzi o przód, to trochę z zacisku ucieknie wam. No ale to będziemy później działać z tym, będziemy otwierać. To akurat śrubka tak poszła, tak jak mówiłem, fajnie się odkręciła. To mi się podoba. Nie była tam obrdzewiała w środku razem z tym przewodem, się nie kręciła. Także to jest super. No i działamy dalej. Trochę tu obmyjemy. Yy. I zakręcamy od góry go, zakładamy. Wyjęliśmy te blaszki, tak jak powiedziałem, te zabezpieczenia typowe volkswagenowskie są tutaj. Śrubokręcikiem zbiliśmy. I tak, idziemy dalej.
Pół godzinki mi się zajdzie. Przy takim nagrywaniu to pewnie pół godzinki. Robota. Aby się wszystko tylko dobrze poskręcało, no odpowietrzyć to odpowietrzymy jakoś. Mam takie urządzenie, może nagram, od razu wymienię cały płyn w układzie. No i powiem wam, no i powiem wam, wam, że jedno z moich szybszych robótek. Tak się to prezentuje. Tu zakręcono. Oczywiście później psikamy, odtłuszczamy jakoś, najlepiej z tym zmywaczem hamulcowym. E, wiadomo, płyn hamulcowy też nie jest taki obojętny. Ale tu nic nie cieknie, tu mi się fajnie, jest naprawdę super, że ten przewód, nie, że ta śrubka odkręciła mi się. Tutaj zabezpieczamy, tak, tu jest jedna, jedenastka przy przewodach i przy odpowietrzniku jest jedenastka. Przy nowym tym jest dziesiątka. Tu zabezpieczamy, wbijamy. Byście widzieli, ta blaszka od ten. Weszło ładnie, ładnie się ułożyło, nie jest skręcony. Trwało to naprawdę pół godziny. Gdybym nie nagrywał, to trwałoby to raz dwa. Nie trzeba się bać. Wiadomo, teraz pozostanie jeszcze odpowietrzenie. Eee, tutaj dociskamy, tylko w miarę tak, no wiadomo, no rozsądnie, że tak powiem, <laughs> żeby nic nie ukręcić. No i wymiana, no. Wymiana poszła sprawnie. Eee, wiem, że na tyle wymieniałem, macie zresztą filmik na kanale, to trochę mi to gorzej szło, bo tam mi się te, te śrubki trochę nie chciały też odkręcić właśnie. I ostatnio przy zacisku, jak wymieniałem z tyłu, ta śrubka odkręcała się razem z przewodem i musiałem ten mały przewodzik w tylnym zacisku wymieniać, bo mi zacisk stał, nie? Musiałem dokupować ten przewodzik mały, metalowy. A tutaj poszło w miarę szybko i sprawnie. Bierzemy się za drugą stronę, jeżeli podobał Wam się filmik taki bardziej e, skrócony, bez e, zbędnego odkręcania. E, każdy potrafi kręcić śrubki. Trzeba to wszystko robić z wyczuciem. Wszystko weszło. A, jeszcze przewód ma... Jeszcze Wam coś powiem. Przypomniałem. Przewód ma na nowym. Może pokażę na nowym. Przewód ma od tej strony to wyżłobienie takie i te wyżłobienie jest po tej stronie. Czyli on wchodzi tak Wchodzi tak i tak się zapina. Tym wyżłobieniem. Żebyście pamiętali, jak wam nie będzie chciał wejść, to tu przewód ma ten rancik, nie? Rancik ma przewód. Ciskamy, zakręcamy, zabezpieczamy i ciągniemy dalej, tu zakręcamy. Tu oczywiście z wyczuciem. Są nowe, nowy przewód jest, żeby tam nic nie zerwać w tym zacisku, broń Boże. No i tyle. Jeżeli podoba wam się filmik, dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i zapraszam na inne filmiki. Oglądajcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Do następnego odcinka. Hej.